Siema, z tej strony jas Windows, a dzisiaj będziemy nagrywać film z Beamnga, ale nie taki zwykły. Dobra, idziemy do autka. Więc dzisiaj będziemy testować modyfikację, znaczy nie chodzenie, bo chodzenie zostało dodane przez twórców, ale bardzo fajnego moda. Już widzicie, się podświetla. Czyli coś takiego. Otwierane drzwi, nawet w środku. Zobaczcie, możemy otworzyć klapę. Możemy otworzyć maskę. To trochę krzywo stanąłem. Dobra. Możemy otworzyć wszystkie drzwi. Możemy... Więc teraz ten mod. A teraz wam pokażę, jak się go aplikuje w samochodzie. Wsiądźmy. Więc tak, mamy auto. Ok, jak mamy auto, to wchodzimy tu do Additional i nie we wszystkich autach to jest, ale w większości. I mamy, jeszcze wam dodam jeszcze jeden, czyli coś takiego. Zaczęło lagować. Znaczy to może ja usunę to auto, bo nieważne. Ale dobra, to będzie na potem. Nie, na razie nie będziemy tego zakładać, bo trochę nam laguje G. I pokażę wam jeszcze jednego moda. To jest tak, jak widzieliście, teraz tylko jest problem tutaj. O. Ale jak są otwarte, to już... No teraz widać. Da się, ale... Tak, możemy zobaczyć, jak silnik tam pracuje. Ale okej, zamknijmy. Możemy na przykład się pobawić w prawdziwe życie, że na przykład że coś wyciągamy z auta, albo na przykład co? Albo na przykład ten. Coś w bagażniku robimy.
Dobra, ale wyłączmy sobie to, bo nam to przeszkadza tylko. Możemy na przykład tak, że na przykład coś wsadzić. Będzie co? Może mi się uda to zrobić, ale wątpię. O, tutaj. Nie. A, to też jest fajne. O, i to jest to właśnie. Tutaj się powiera. Ale okej, ja szukam czegoś innego. O, to. Miałem coś innego, inny box, ale ten jest mniejszy. No, ten jest mniejszy. Subskrybuj. Teraz będzie lagować, trochę nam przytnie grę, ale nie szkodzi. Poradzimy sobie. Jak teraz wywali błąd, to ja się wkurzę. O, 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 o! Coś zadziałało. Dodano o 20:52. Maluch jest najgłośniejszy w tym. W ogóle widzicie? Jest remastered. Jest zremasterowany maluch. Mamy tutaj klasika, tu mamy stare, a tu mamy nowe. Policję, milicję, pomoc drogową. Te latające maluchy to jest mój mod po prostu, dodałem go sobie. No i mamy tutaj jeszcze inne manekiny, panek nawet. Mamy tutaj różne auta, to jest tak. Dodajmy tego. Że nie tego, tylko dodajmy ten karton. Gdzie on jest? On powinien być gdzieś w obiektach. O, jest. Palca. 50, 50. No co tam się znajduje, że to waży 55 kg? Chyba coś ze złota mi się wydaje. Ale na szczęście mogę nawet zmniejszyć do 15%, bo... Okej. To teraz jak ja to włożę, ja się zastanawiam. Jak ja to... Dobra, dam radę jakoś. Okej. No, trochę ciężko wchodzi, ale... No, trochę ma problemy. Chyba do tego auta nie pasuje. Do tego auta chyba nie pasuje to. Mi się wydaje, że tutaj nie pasuje. Że to ma po prostu za małe. No, a w innych autach to nie działa, bo jakie jest największe auto? Puszczaj. No puszczaj. No puszczaj. No puszczaj. No zostaw moje auto. Tak?
Stop! Stop! Otwórz maskę! Maskę otwórz! Wsiadaj, wsiadaj! No i... Okej, dobra. Ten kraj to nie wiem, jakiś zepsuty jest w ogóle. Możemy go wywalić. Dobra, chodź tu, Kajtonie, bo... Okej, jeżeli tak ja... Poczekajcie, ja zobaczę. Jakie tutaj jest auto. Co my tu mamy za auto? I no nie ma innego, chyba że tego chyba że co zadziała? Chyba że to zadziała z tym. No z Legian zobaczymy. Weźmiemy tego Legian i zobaczymy czy tutaj, ale w kombi. Bo kombi jest duże. O. Tutaj wam wybiorę. Tylko niech się gra wczyta. No nie. Ale zobaczcie. Poczekajcie, tylko wyłączyć silnik. Widzicie? Jest alarm. Cicho! Nie da się tego wyłączyć. Możemy jedynie auto pobić. Dobra, poczekajcie. Dobra. Uuu! Włamanie! Dobra, to nie moja wina, ja stąd idę. Cicho bądź! Cicho! Uwaga, jak się pozbyć wyjącego auta? Chyba że auto się przybliża. Wystarczy wziąć tak. Uwaga. Albo... Okej, pozbyliśmy się auta. Teraz możemy kartonem porzucać, uwaga. Ui! Dobra, naprawmy tego Legiana, bo... I. Nie no, nie będziemy udawać tego auta. Dobra, dodajmy tego moda. Tylko wiecie, to ja tutaj... Tylko ja tutaj dodam jedną rzecz do sterowania. Bo tutaj się nie wiem, czemu to nie dodaję, ale w innym aucie to jest. Tylko tutaj nie działa. L. W ogóle nie wiem, zawsze jak otwieram drzwi, to zawsze alarm zaczyna wyć. Działało? Nie myszka.
Nie lewy shift. No ale liczy shift plus L. Okay. Włączyłem aż podświetlenie klawiatury. Mam pistolet. Okej. Okej, już mamy. Dlaczego zawsze, kiedy coś robię, to nie działa? No wyłącz się! Menu. Najpierw ten karton, bo... Tylko zostawmy auto włączone, bo będzie za chwilę wyć. Nie wiem, nie rzeczy pytać. Wagon, wagon. Tak, wagon, bo to jest wagon, nie sedan. No to ma jeźdźnicę. Czekajcie, zestartuję auto. Tylko zmniejszę siłę do 15%, do 15. Bo jak walnę 100, to wywalę auto w kosmos, a jednak. Okej, teraz puść. Puść. Tylko się zastanawiamy. O, może tak. Dobra, uwaga, próbujemy. Dobra, zaczepiło się. Dobra, weszło. Trochę weszło. No nie da się, no co jest? To po co jest ten mod na bagażnik? Ej, no ale puść się. No, okej. Oto przyczepmy. Nie. Czekajcie, muszę te drzwi <laughs> otworzyć. No nie, no. Dobra. Zamykamy, uwaga, uwaga. No nie wchodzi. Dobra, chyba albo że, uwaga. I teraz otworzę.
Muszę jednak to zrestartować. Okej. I teraz czy się zamknie? O, działa! Może się trochę pomęczyłem z tym, ale działa. A teraz i sobie pojedźmy. Na przykład możemy tutaj zatankować samochód. Więc teraz jak zatankować samochód? Uwaga. Kolejny raz. Ja już mam to pobrane. Wchodzimy w repozytorium i tutaj jest szukaj. Wpisujemy fuel. Gdzie to mam? O to. Szukamy Added Fuel Station. I teraz tak. Mamy tutaj kilka map. East, Coast USA West, czyli tutaj Hirochi Raceway, Italy i Utah. Mamy tutaj czerwony to diesel, elektryczne to zielone to elektryczne, a niebieskie to jest zwykłe. O, tutaj jest napisane Red diesel, gasoline, gasoline, diesel in gasoline, czyli w gazie też. Zielone EV and blue. Dziwne, dobra, nieważne. Więc teraz tak. I potem wchodzimy do swojej aplikacji i szukamy coś o nazwie. Czekajcie, tylko o Fuel Stations UI. Ok. Dodajemy sobie w najwygodniejszym miejscu. Klikamy gotowe. I mamy już tutaj tego moda. A teraz jak jeszcze, bo jest to alarm. No to ten alarm, jeżeli chcemy, bo już są gotowe wersje samochodu, ale możemy też sami dodać, jeżeli mamy jakieś inne auto, ale chcemy mieć na przykład najsłabszą wersję Hirochi Sunrise i sobie wsadzić. No to jak mamy Navigation Unit, to mamy tutaj do wyboru albo nawigacja, albo alarm.
I Beamng alarm i możemy na przykład wybrać, że jakie to ma być. No i okej, no to pojedźmy. Możemy kliknąć i teraz jak klikniemy fuel, to wtedy nam będzie tankować samochód, ale ja nie będę, bo nie chce mi się. Więc wyjedźmy gdzieś, na przykład o tam. Ja już wam zrobiłem pojadnik. Potem zostawimy paczkę, a potem zmienimy auto na inne. I pokażę wam jeszcze te systemy bezpieczeństwa, bo można je wsadzić do każdego auta, nawet do moda. Na przykład do takiej Skody Octavii można wsadzić. I z czego też zrobimy to na Skodzie Octavii. Okej, to pojedźmy gdzieś tutaj. Tylko nie będziemy wyskakiwać. O. Nie, nie, chciałam tam skręcić. Dobra, skręćmy. Już to nie, może nie eleganckie, ale chciałam pokazać tego moda. A to teraz spokojnie. Ok, możemy zamknąć. I uwaga, teraz patrzcie, co się stanie, kiedy zamknę. Więc teraz, żeby wyłączyć, to klikamy Shift L i teraz nie widać tego, ale tam powinno być Burglar Alarm is off, czyli że wyłączyłem. Teraz zobaczmy. Tak, jest wyłączony. Teraz możemy tutaj wziąć i położyć na półce. I możemy zamknąć, wziąć i odjechać. Czyli zobaczcie, jakie to auto jest wielkie. I dobra, no to teraz pojedźmy gdzieś tam. Teraz wróćmy. W ogóle kombiakiem nie jeździłem, jedynie taksówką, jak pamiętacie z filmu o aktualizacji. To ja jeździłem jedynie taksówką, ale ona miała V6, więc Więc to tak trochę słabe było. Po prostu chciałam zobaczyć tylko auto. Więc teraz sobie pojedziemy tędy. Tutaj na tym garażu się zatrzymamy. Bo tutaj. Okej, już jest. Okej, no to nie wiem, po co mówię już. Więc teraz zmieńmy auto. Ja miałem to zrobić na Skodzie Octavii. Tutaj mam 1.6, ale to jest słaba. Ale ona jest teraz za szybka na mnie. Znaczy nie, że za szybka na mnie, tylko po prostu jest strasznie szybka. Ja jej nie lubię. Okej, mamy Skodę już. I teraz bierzemy to. Znaczy bierzemy licenc i wsadzamy tutaj to. A i jak chcecie to mieć. Trochę laguje G, ale to nieważne. Okay, teraz ja wam pokażę, jak to się robi. To gdzieś to powinno być tutaj gdzieś daleko chyba. A wpisujecie Driver Assist System. Jeżeli chcecie, to Ctrl L. Nie działa na tym modzie ten. Ok. Więc tak, bla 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 bla, tam coś mówi, tam coś co, o twórcach, o i tutaj jest automatyczne hamowanie. Tutaj macie tam coś, a i macie kamera do tylnia. I o, i macie takie auta, gdzie on już jest wyposażony. Widzicie, teraz możemy zobaczyć, czy to auto ma wszystko. Jak widać, wszystko ma włączone, to więc teraz zobaczmy, czy to działa. I teraz jakbym chciał wycofać, to zobaczcie. To jest tam wsteczne. Teraz robię kamerę. I możemy tak jechać, ale okej. To teraz sobie o. Jakieś auto. O, coś oprócz malucha, bo maluch to nie będzie. No niech tutaj coś jedzie. Halo? No dobra. Muszę go dogonić.
No i teraz, o, jak dobrze, że to auto jest szybkie. I teraz patrzcie. O, widzicie? I samo hamuje, nic nie klikam. Puściłem W. Uwaga. Puściłem? Nic nie klikam. Pikało, ale nie, bo go nie dogoniłem. O. Teraz skręciłem, bo nie chciałem. Bo też czasami nie, po prostu trochę nie... O. O, no widzicie, no. Nie udało się wyhamować. Pokażę wam. O. Widzicie, sam hamuje. Dlatego skręcam, bo to też nie jest czasami za mądre, ale i tak ważne, że jest fajne urozmaicenie gry. Teraz zobaczymy, czy to działa na maluchu. Dobra. No tutaj nic się nie da więcej wsadzić. A mnie nie da się wsadzić otwartych tych, a daj mu też się nie da wsadzić pewnie. No nie da się. Ale okej, no to wszystko. To są wszystkie fajne mody. Teraz wam jeszcze zrobię, może trochę długi, ale teraz weźmiemy jakąś taką, o, jakąś taką, weźmiemy jakieś auto, które da się. Weźmy tego jaja. Weźmy najzwyklejszą wersję sedan. Więc teraz robimy wypasionego sedana. Tutaj może tylko tylna klapa nie działa. Ale tak. Uwaga, wsadzę tutaj. Da się jeszcze jedną rzecz, ale to nie polecam. Ja da się ludzika wsadzić, ale to już nie będę wam mówić. Okej, dajemy. Idę. Okej, wsadzamy to. Auto pewnie ma wszystko powkładane. I teraz jeszcze dodatkowo wsadzamy alarm. Więc teraz mamy już Że trochę laguje grę. Znaczy u mnie, bo na podglądzie widzę, że tak nie, ale zobaczcie, teraz mamy najbezpieczniejsze auto świata. Patrzcie. Znaczy nie najbezpieczniejsze, ale mamy wypasione, bo ma alarm. Może otwierać. Patrzcie. A nie, no teraz jest za mała prędkość, żeby wam to pokazać. No, a, teraz sam zahamował. No, teraz ja zahamowałem. To no, wy to widzicie, co ten bot odwala w ogóle? On nie umie jeździć. Tej no, jest skrzyżowanie, to ten co? Hamuje? To nie jest może najszybsze auto świata. Aha! A teraz się wyłączył. A widzicie, hamuje. I zawsze jak na przykład zderzymy, to możemy wysiąść. Możemy otworzyć, zamknąć. Teraz mi wyłączył ten alarm. No to teraz są mody, które jest to zrobione tak, że gra jest bardziej realistyczna, bo są otwierane drzwi, systemy bezpieczeństwa, jeszcze brakuje poduszek powietrznych i jest. Bo mody, no, twórcy, jakby twórcy może plasują, może kiedyś będzie przez twórców oficjalne, ale na razie są tylko to mody. Więc naprawdę polecam wam pobrać, jeżeli wam jeszcze co jeszcze wam polecam, jeżeli macie kierownicę, to zagrajcie sobie na kierownicy, to już wtedy macie full realizm. I to już macie wtedy full realistyczne grę, bo nie dość, że kierownica, systemy bezpieczeństwa, hamowanie, otwieranie drzwi, to jeszcze można tankować samochody. I jest alarm, jeżeli coś nam walnie albo wjedziesz. To jest naprawdę polecam dla wszystkich, którzy chcą. Którym brakuje, mówią, że Beamng, że jest nudny, że nie ma fajnych rzeczy.
Tylko jeszcze nie ma modu na Jesa, ale to jakby były. Widziałem już, że na YouTubie było tam gdzieś w 2019 w kwietniu. Nie pamiętam, czy to było 1 kwietnia. Bo wtedy pewnie wiecie, co było wtedy. Prima Aprilis. Więc tak, więc ja się z wami żegnam. Do następnego filmu, cześć i pa pa!